Siemanko, z tej strony Deso Kawa, witajcie w czwartym odcinku z serii Outlast. Gra, w której z sufitu kapie krew i postacie są tak przyjazne, że aż chce się wracać. Ten, stanęliśmy na motywie takim, że mamy ten rozstaj dróg. Z jednej strony jest dużo krwi, z drugiej strony jest bardzo mrocznie i teraz jest, pozostaje pytanie, czy chcemy iść tam, gdzie jest dużo krwi, czy tam, gdzie jest ciemno i nie wiadomo, co się dzieje. Ja myślę, że chyba lepiej iść tam, gdzie jest krew, bo tu przynajmniej wiemy, że ktoś, z kimś się możemy spotkać prawdopodobnie, albo z kimś mogliśmy się spotkać. Yy, tu piszę Wall Rider. Nieźle. Jeździec, jeździec ścian. Ścienny jeździec. To ja tu włażę, a tu pewnie ścierwo. Lepiej tak nie kombinować, bo coś czuję, że w tych szafkach coś tam znajdziemy. Chamskiego. No dobrze, to ruszamy dalej. Jesteśmy w totalnej ciemnicy. Totalnej ciemnicy. Coś tu, o. Baterie, jak zwykle przydatne. No i cóż. No nie mówcie mi, że mam zejść do tej dziury. No kurde. Myślałem, że już głębiej się zejść nie da, ale niestety jeszcze głębiej można zejść. No i jesteśmy w jakiejś teraz... Ja pierdzielę, patrzcie, zgaszę światło, no nie? Patrzcie, nic nie widać, nic. Teraz coś wyskoczy, to dostanę między oczy pewnie. Powolutku. Słuchajcie, jakie dźwięki. Fuck! Te, co jest nawiedzone coś, tu coś czuję. Te przejścia, no, nawiedzone, ale dobra, idziemy, co tam, że... Jeju, nie straszcie mnie. Mam nadzieję, że tu nie zginę. Że nic mnie tu nie napadnie jeszcze. No dobrze, włączamy kamerę póki co, albo tu jeszcze spojrzymy. O, ciemnico. Idziemy do światła. Lgnijmy do światła. Śmieci, puszki, coli. Eee, notatki, prace domowe. Słuchajcie, tak. Jesteśmy w kanałach. Ja kanałów nienawidzę, bo tu mogą wyjść niezłe ceregiele. Tak, ten koleżka coś czuje, że może nas napaść później. Coś czuję, że on tutaj sobie wstanie i nas wystraszy. Miejmy nadzieję, że nie. Idziemy dalej. Powoli, powoli, powoli. O Jezu, widzieliście? Coś pobiegło. Kto to był? Do dziury tam pobiegł, znaczy do szczelinki. Pff, pobiegł.
No nic, trudno, idziemy tutaj. Ręka, proszę was, patrzcie, ręka. Noga, mózg na ścianie. Dosłownie, patrzcie, <laughs> mózg na ścianie. A więc tak, wszyscy razem. Ręka, noga, mózg na ścianie. <laughs> Kurna. I papiery, okej. Bierzemy papiery i idziemy do tej szczelinki. Cóż. Zobaczmy, czy tu mnie nic nie napadnie. Lower Junction. Flush the water, bo coś tam, coś tam. Musimy odkręcić zawory. Dwa. I wtedy ta woda zejdzie na dół. Spłynie. I będziemy mogli tam wskoczyć. Ale tu jest jakiś plan i z tego planu dużo się nie dowiem, bo nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Tutaj. Na tym planie. No dobra, trudno. Idziemy. O, kurde. Coś zatelepało mi kamerą. Uuu, gruby gołodupiec idzie, patrzcie. Fajnie, że jest szczelinka w, <laughs> w skrzynkach. Mogę patrzeć, co on robi. Gdzie idziesz? Dokąd? Gdzieś zmierza, gdzieś mu śpieszno. Znaczy może nie aż śpie- nie tak śpieszno, ale gdzieś sobie poszedł. I zdaje mi się, że on chyba nie usłyszał. Poszedł zobaczyć, co tu się dzieje i wrócił z powrotem do oglądania świata według Bandich. Dobra, to idziemy tutaj. Bieg przez płotki. Zawalone skrzyniami. Wchodzimy. I teraz tak, mam nadzieję, że zaraz mi nic nie wyskoczy z tych drzwi. Wiecie, o co chodzi. Coś w stylu mm, Five Nights at, at Freddy, że wyskoczy mi zaraz Freddy Fazbear. Nie, dobra, nie ma nic. Zakręćmy zaworek. Ale masz siłę. Drain! Motherfucking drain. No i wracamy w takim razie. Zobaczmy, czy jakichś czubów tu nie ma. Nie ma czubów. A przoduję na wszelki wypadek. Kurna, jak mnie to straszy ta gra, to się w pale nie mieści. Straszne zecy. O, nie wierzę w to, że on tu idzie. On tu idzie, a ja... Ale mam przewalone.
O Jezu! Dorwał mnie! O, ja byłem głupi, zaufałem mu. Myślałem, że jest na tyle durny, że mnie nie znajdzie. O, w dupę! Odejdź! Zostaw mnie! Zostaw mnie! <laughs> Skurczybyk. Ale dobra, wiem gdzie uciekać, wiem gdzie uciekać. Spokojnie, uda nam się. To jest gołodupiec, on jest gruby i ciężki, także nie dorwie nas. Gasimy światełka i biegniemy do szczeliny. Tam nas nie dorwie. O, jest szczelina. Wbijaj się, nie patrz za siebie. Haha, chciałbyś. Nie ma bata. Jesteś za gruby, żeby się przedostać. A jeszcze, żeby zwieńczyć to wszystko. Nie udało się, dobrze. Znaczy, udało nam się. <laughs> Nie, że się nie udało, ale się udało. Poszedł sobie, dobra. Poszedł sobie, także możemy wrócić z powrotem. A jak znowu przyjdzie, to znowu się skitramy. Co za cholerny grubas. Tak trochę na bezczelu chodzę, jak widzicie, ale cóż. Te potwory nie są tak na tyle... No nie wierzę, że znowu. Znowu? Znowu jakaś muzyczka gra. No dobra. Nie trafiłem do dziury. Haha, chciałbyś. Takiego. Tau. No dobra, to cóż. On sobie pójdzie i my się schowamy za skrzynki. Poczekamy, aż sobie odejdzie. Powolutku. O, patrzcie, żeński odpływ. O, no nieźle. Niezła dupa. Nice ass. Fine ass. Dobra, podejdziemy do skrzynek, poczekamy sobie, aż muzyczka się uspokoi, bo się cholernie wzburzyła. Jest cisza i spokój. Także możemy iść na kuckach. Nie wierzę, że znowu wyszedł. Jak ja cię nienawidzę, ty grubasie pieprzony. I muszę tak... Dobra, nie, nie, idę inną drogą, bo to widzę, że tu z tym grubasem nie zagadamy, bo on jest jakiś uczulony na, nie wiem, na moje ruchy. Cóż, może tu gdzieś będzie odpływ jakiś inny, wiecie? Nie, tu? No nie, no pozostaje mi ta szczelina chyba, bo tu nigdzie indziej nie ma drogi. Zobaczymy jeszcze. Sprawdzę. No nie, tu chyba nie będzie innej drogi. O, tu jest ten cieć. Nie, wracamy. Musimy jakoś wykiwać tego głupka, albo po prostu mu uciec, wiecie o co chodzi. Przedostać się obok niego i gdzieś spieprzyć do jakiejś dziury. Tak będzie chyba najlepiej, tak zrobimy. Dobra.
Wchodzimy do szczeliny. Przeklętej szczeliny. Znaczy przeklętej, ona mi już uratowała tyłek dwa razy. Także dziękuję ci, szczelino. Dziękuję. Musimy żeński piękny odpływ uruchomić. A żeby to zrobić, musimy się przebiec. I uciec głupkowi do szczeliny. Ta da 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 da. O Jezus! Dosięgnął mnie! Zostaw mnie! Uuu, dobra. <laughs> Kurna, nie udało się. Szkoda, że mi sięgnął, tak to, to by mi się udało. Female drain. Oho. Dwa walwy, czyli co, tamten już... Tamten już odkręciłem, czy nie? Sam nie wiem. Mam nadzieję, że odkręcony jest ten jeden zawór. Sądząc po baterii, to nie jest. Nie jest. Okej, on tu jest. To nic. Odejdź. Kurde, daj mi przejść, chłopie. Dobra. Je- jeden odkręcony, możemy zwijać. Nie ma co tutaj czekać, bo byśmy się zaczekali. Także do naszego ukochanego, do naszej ukochanej szczeliny wchodzimy. Okej. On już nas się nie sięgnie. I tak, <clears throat> poczekajmy sobie. Teraz już na fest poczekamy, bo w takim razie chyba poczekam, bo tam ciężko mi będzie się przecisnąć z tym cieciem. Natomiast widzieliście mały ten, bardzo wąskie przejście. Szkoda, że mi się nie udało przecisnąć, cholera, już byśmy byli tam w tym, w odpływie. No tam trzeba było po prostu wskoczyć tej, do tego, tego, do tego, do tego otworu i było cacy, git, git malina. Tak. No nie mogę w to uwierzyć, że tu idzie. A on jest głupi na tyle, żeby przejść okrężnie przez skrzynkę. No dobrze, to chyba nam się udało, wiecie? Tada! Dun, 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 dun. Nie odwracaj się za siebie, nie odwracaj się za siebie. Okej, możesz mi, wiesz co najwyżej zrobić? Możesz najwyżej odejść w spokoju. Dobra. Kolejna szczelinka. I co my tu... Nie, grubas! Ten grubas tutaj będzie szedł, dobra. Ale już jesteśmy bezpieczni w sumie. Chyba. Nie wiem, co tu się będzie działo. Uwaga, przygotujmy się na screamera. Drzwi. Tadą! Nic? Nic. Dobra. Świetnie, jak ja się cieszę, że takie ten, że no, oszczędzają moje nerwy.
Zobaczmy, czy tu coś znajdziemy ciekawego. Nie, nic nie ma. Paint, farba. Ciśnienie na maksa poszło, dobra. Wychodzimy. Kurde, tu nic nie widzę. Zadymione. A tego głupka tu nie ma? Miejmy nadzieję, że nie. Nie ma głupka. Dobra. Jest głupek! On będzie szedł teraz tędy, to ja przejdę sobie tędy. O, on przyjdzie tutaj zobaczyć, co się dzieje z tamtej strony. Za nami. A ja podejdę go od tej strony. O. Wykiwamy głupola. E, nie, tu nie przejdziemy. Kurna. To nic, właśnie, właśnie wracamy, tam jest już ten. Elegancko odpływ zrobiony, także tędy pobiegniemy, wejdziemy do szczeliny. On zrezygnuje z nas, jak to zwykle robi. Tak, rezygnujemy. Patrzcie, rezygnacja. O, zrezygnował. No i dobra, i idziemy teraz do odpływu. Ciach, pach, jeps. I schodzimy na dół. Nie wiem, gdzie schodzę. Nie wiem, gdzie ja schodzę, ale jest coraz ciemniej. Ja nie widzę takich motywów, bo nie wiadomo, co mnie czeka na dole. Jezu, wchodzę do jakiejś studni chyba. Kurna. No. Koleś tu se leży, patrzcie, giry do góry i tyle. Przyjacielu, tak się nie leży w baseniku. Odwrotnie. Głową do góry. Co za głupol. Ścierwo na, wisi sobie. Kurde. Chamskie screamery, jak ja tego nie lubię. Screamerów. Ktoś na nas spojrzał. Nekrus na nas spojrzał. I jeszcze jakieś japy drą. Wydostań się z, z kanałów. Okej. Dla mnie, dla mnie dobra, dobra ta opcja. Wydostać się stąd. Biegusiem. Uuu, spadamy stąd. Ktoś tu idzie.
You, you don't have to I can tell we're the same.
Co ty robisz?
You still know what's real.
Ej, on, on sobie gada i jest całkiem ten, całkiem normalnie gada, zauważcie.
Doctor Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments Does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
Rozkminia jakieś tutaj hardkory, ale dobra, idziemy dalej, bo ja nie wiem, czy tu zaraz mi nie przyjdzie ktoś i nie stłucze mnie. Nie zdzieli podupsko. Saving. Uuu. Krewko. Proszę bardzo, mamy żeński, męski, żeński, męski. Idziemy do żeńskiego. A żeński zamknięty, niedostępny. No cóż. Ni tu nie. Nie tu nie. Wiadereczko powietrze cię. Cóż pozostaje nam zrobić? Po raz trzeci, już teraz to będzie chyba czerwona kartka. No niestety, i tak już mamy reguły, bo po, dwu, po jednej żółtej kartce już później następuje czerwona, a tu już, by, już mamy trzecią żółtą kartkę. Także ile to można dawać tych żółtych kartek? Oni się ze mną droczą. Kurna, co się stało? E, główka, patrzcie. Jaka głowa leży sobie. Mm, tu nie wejdziemy. Drzwi zamknięte. I oczywiście musimy chodzić kanałami. Brzydkimi, strasznymi, ciemnymi kanałami. Nasza kamera już nagrywa dwadzieścia dziewięć minut. I patrzcie, nagrywka dwadzieścia dziewięć minut, ile baterii zżarła. Tej, znaczy, ile baterii zżarła yy, ta kamera, żeby nagrać dwadzieścia dziewięć minut. Kurde, to jest strasznie bateriożerna kamera. Uuu, jesteśmy w jakimś dziwnym miejscu. Mam nadzieję, że nie robimy błędu, idąc tutaj.